Yy, witamy cieplutko. No przywitaj się ładnie.
<laughs> Cześć. <laughs> Ładne cześć.
<laughs> I dziś jest ten dzień, w którym będziemy testować koktajle. A dokładnie przetestujemy sobie koktajle z jednego miejsca tutaj u nas w Cavan. To jest taka restauracja Ma Ma McDonald's, miałam powiedzieć, nie McDonald's, McMahon's. I ogólnie w tej restauracji serwują śniadania, lunche, a wieczorem wiadomo, w takiej już, już nie ma żadnego serwowania dań, ale serwują yy, alkohole, no, drinki, alkohole.
Alkohol.
My nie będziemy testować alkoholi. Może jeszcze nie dziś, ale tam kiedyś może tam przetestujemy, bo mają y, dobre drinki, no. <laughs> ale, ale dobra, dziś będziemy testować koktajle. E, przypuszczam, że już o tej godzinie będzie tam pełno ludzi, dlatego z racji tego, że tu już się zaczyna życie nocne, tak? No, oni już zaczynają, w Irlandii zaczynają już, to jest ta godzina, gdzie już zaczyna się pić, e, bawić. E, przed punktem kulminacyjnym to jest tak, restaura- e, najpierw się wszyscy spotykają w pubach, restauracjach, a później wiadomo jest szaleństwo, tutaj akurat jest jedna dyskoteka, jedna?
No taka porządna to jedna.
Porządna, ona nie jest porządna, ja jej nie lubię.
No ale ja...
O, najporządniejsza, znaczy może nie najporządniejsza, najlepsza dyskoteka w Cavan,
Najlepsze co to... Szału nie ma.
ale szału nie ma. <laughs> W każdym razie, yy, ja to, w każdym razie no, no tak wygląda życie w Irlandii nocne, czyli picie od tak osiemnasta godzina picie, później, później dyskoteka. Na dyskotece oczywiście już wszyscy są cie, ciepli, gotowi w ogóle, ja nie wiem, jak oni się na tych nogach tam trzymają. No ale dobra, idziemy teraz do McMahonsa i tam przy... Daj mi ten telefon.
Nie, utniesz ten kawałek i przykleisz do no, kolejnego, więc zacznij po prostu, kiedy ci pasuje.
No dobra. Więc idziemy z moją córeczką kochaną, piękną. Yy, I <laughs> ust sobie nie pomalowałaś. Dlaczego?
Dobra. <laughs>
No. Idziemy z moją córeczką kochaną i, i napijemy się koktajla. A będzie to może nasza kolacja. Już dzisiaj wytrzymamy, chyba nic nie zjemy. Co?
To nie ma w ogóle ten koloru.
Ale ładna jest. Ładna jest, taka naturalna.
Mm.
No i pójdziemy sobie i zjemy sobie kolację. <laughs> Chociaż nie powinno się na kolację, nie powinno się na kolację, czyli już godzina tak, no nie wiem, dziewiętnasta, dwudziesta, nie powinno się na noc w ogóle owoców jeść. Ze względu na, no niby tam są cukry proste zawarte, ale po prostu nie powinno się. Najlepszym, najlepszą ostateczną godziną na takiego wypicie koktajla to jest taka chyba siedemnasta, siedemnasta, koło siedemnasta, osiemnasta, tak. W, ka- w każdym razie na noc.
No to za późno.
Na noc nie powinno się jeść za dużo owoców. Yy, ale my to potraktujemy jako kolację. Także jeżeli będzie bardzo dużo ludzi i tłum, to po prostu wypijemy sobie tego koktajla w plenerze, pojedziemy, pojedziemy właśnie e, poglądać panoramę Cavan. Tam jest taka ławeczka, usiądziemy sobie i na łonie natury wypijemy e, koktajl. <laughs> Mhm.
Na łonie natury.
No to na razie. Pa, pa!
<laughs> Ciemno jest naprawdę.
Ciemno jest, no. No dobra, może coś tam się tak... No i dobra.
Przyjrzyj się.
Yy, mamy tu... Nie wiem, czy coś będzie widać.
Zrobimy zdjęcie i wrzucisz, o.
No. Mamy kartę.
I zaznaczymy, co wybrałyśmy tam. Ja wybrałam sobie Bodyglo, to jest ze świeżych pomarańczy, yy, ananas i banan.
A ja wybrałam sobie tropikalny twist i tutaj mam jabłko, ananas i mango.
No i próbujemy. Ja już się nie mogłam powstrzymać, wypiłam trochę. No.
No powiem, że no dobry, ale taki stonowany, taki spokojny, taki bym powiedziała nienaganny. Prawidłowy.
Bo jest dobry. Mi smakuje.
Pokaż twój. Mmm, twój jest dobry. No.
Masz takie kwaśne, takie...
A co ty masz? Wiesz co? Mnie to coś przypomniało, ja kiedyś piłam e, koktajl z proteinami i właśnie taki jakbyś miała z proteinami, ale tutaj nie serwują z proteinami. Mm. No, mój jest taki,
Taki bardziej kwaśny. Czuć, nie wiem, jabłko z pomarańczą.
nie wiem, ja bym powiedziała, że y, mój jest taki nienaganny, spokojny, a twój jest taki, ma to coś w sobie.
No.
Ma, ma to coś, o.
Ma banana.
<laughs>
Dobra, naprawdę. Mi smakuje.
Szkoda, że nie można e, koktajli, bo tutaj takie dość duże są, no nie, te pojemności. A gdyby, gdyby te koktajle były serwowane o połowę mniej, to może mogłybyśmy sobie zamówić na przykład dwa rodzaje koktajli, no nie?
No.
Wypróbować, a jednak wypić taki duży sok, znaczy duży koktajl, to no jednak zapycha i to dość solidnie czasami. To zależy, co tak, co tam w tych koktajlach jest. No dobra, to może my co, pójdziemy sobie tam zobaczyć na tą panoramę?
No, możemy.
No dobra, to dopijemy resztę koktajla, bo w zasadzie tu jest ciemno, no nie?
I dopijemy tam resztę koktajla, bo smoothie. <laughs>
A nawet nie wiem, czy będzie nas słychać, bo tu muzyka tak głośno gra, no nie?
Bo nic nie widać. Jak nie będzie słychać, to ojej.
Jak nie będzie słychać, no to trudno. <laughs> Dobrze, idziemy na łono natury.
No.
I tu jesteśmy w takim miejscu, w którym często tu przyjeżdżamy, jak jest oczywiście ciepło. Przeważnie właśnie na smoothie. Albo się tak zrelaksować. Może żadnej rewelacji nie ma, bo same budynki widać. Nocą jest tutaj ładnie, bo nocą światła świecą i wszystko. I ten tutaj obraz jest taki ładniejszy. I tu właśnie będziemy siedzieć. <laughs>
Trochę wieje.
Troszkę wieje jak zwykle, a na górce to zawsze będzie wiało. No <laughs> jak widać, zrobimy tutaj podsumowanie, no nie? Strasznie wiatr wieje. Poczekajcie, musimy sobie jakoś te włosy zrobić. <laughs>
Nie da rady.
Nie da rady, mogłam gąbkę wziąć.
<laughs>
Chcesz? Poczekaj. <laughs> Ja muszę coś z grzywką zrobić. Dobra, zrobimy tak. O Jezu, jaką będę miała fryzurę. Tutaj sobie będę trzymała. No, chciałyśmy <laughs> na Was nagrać na łonie natury podsumowanie, no ale no niestety tak wiało, że po prostu już w pewnym momencie miałam tyle włosów w buzi, że myślałam, że po prostu masakra. A ja nienawidzę czegoś mieć w buzi. W ogóle na języku nie cierpię ani włosów, ani tabletki, ani ja wszystkie skórki, wszystkie jakiekolwiek skórki cieniutkie, ja muszę pomidora sparzać.
Włosów tym bardziej.
Ja ze skórką nie zjem pomidora, bo jak ja czuję coś po prostu, to aż mi... No dobra. Chciałyśmy nagrać dla Was podsumowanie na łonie natury. Nie dało się. Wróciłyśmy do samochodu. Dojechałyśmy do domu, wróci, wróciłyśmy do samochodu, dojechałyśmy do domu i tutaj Wam zrobimy podsumowanie e, dzisiejszych koktajli. Zresztą jeszcze trochę mamy.
Powiem, że tak. Czy się opłaca kupić smoothie za trzy euro dziewięćdziesiąt pięć centów? W Irlandii, w Polsce nie wiem, nie wiem w jakiej cenie są smoothie w sklepach w Polsce. Nie mam pojęcia, no ale na pewno, na pewno też coś koło tego, tak myślę, no nie?
Nie mam pojęcia. Mm.
Yy, no to powiem tak. Jeżeli mamy wyjść na miasto, kupić sobie jakiegoś hamburgera, czy cheeseburgera, czy jakieś frytki z sosem czosnkowym lub yy, cokolwiek innego kalorycznego, to opłaca się kupić smoothie. No to, to, to się opłaca. Opłaca się. Po prostu yy, wiadomo, że smoothie jest zdrowsze, yy, więcej ma witamin, więcej tego wszystkiego, więc jeżeli yy, mam kupić i co?
Mniej, mniej kalorii.
No mniej kalorii, tak, mniej kalorii. Więc jeżeli mamy wybrać yy, jakieś yy, śmieciowe żarcie, a smoothie, no to pewnie, że to się opłaca. Ale wiadomo, że yy, jeżeli kupimy sobie produkty do domu, kupimy sobie owoce, no to wiadomo, że w, za cenę trzy dziewięćdziesiąt pięć zrobimy dwa takie koktajle.
Mm.
Może dwa i pół. W każdym bądź razie, jeżeli mamy wybrać hamburgera, czy frytki, czy inne śmieciowe żarcie, no bardziej się opłaca, pewnie, że opłaca się dać te trzy dziewięćdziesiąt pięć za takie smoothie. No w innym przypadku wiadomo, bardziej opłaca się zrobić to smoothie w domu. A czasami ja, ja, ja często, gęsto robię w domu, ale od czasu do czasu lubię sobie wyskoczyć, yy, lubię nie odpalać moich sprzętów do koktajli, koktajlowych sprzętów tak zwanych. Yy, I lubię, jak mi ktoś zrobi takie smoothie. Przy, w tym przypadku, w dzisiejszym przypadku yy, McMahon's nam zrobił to smoothie.
No. No.
Ja w ogóle lubię, jak ktoś mi coś robi. Ja nie wiem, czy wy też tak macie?
Ktokolwiek co ci zrobi kanapkę, czy cokolwiek, no.
Że jak, no, jak ktoś zrobi coś do jedzenia, to jakoś tak bardziej smakuje. No mnie bardziej smakuje, niż ja bym sobie zrobiła. Chociaż ja bardzo lubię smoothie robić. Ja na przykład, no truskawki to nikt nie przebije, bo ja uwielbiam truskawki na przykład.
Mm.
Z truskawek smoothie, czy w ogóle nawet yy, truskawki plus na przykład maślanka zwykła. Prawda? O Jezus, to jest rewelacja dla mnie. Yy, lubię też inne owoce. No, ja praktycznie wszystkie owoce lubię. Nie, nie wiem, czy jest owoc, którego ja nie lubię. Chyba że takie jakieś mm, bardzo, bardzo egzotyczne, których jeszcze, wiesz, no jest tyle owoców przecież, co, co, co nawet nie mamy zielonego pojęcia, że takie istnieją, a istnieją.
Jest, jest.
Może z którychś, z którychś takich bym nie lubiała, ale nie wiem, nie próbowałam wszystkich owoców. W każdym razie te podstawowe, co wszyscy, wiadomo, w sklepach są, no to wszystkie mi smakują. Nie, nie ma czegoś takiego, nie ma takiego, który by mi nie smakował.
Yy... I się zacięłam. Zawiesiłam się.
To się utnie.
A, a, a zawiesiłam się, ale właśnie dlaczego? Dlaczego? Co ja miałam mówić? Właśnie coś miałam, do czegoś dążyłam. Teraz nie wiem, do czego ja dążyłam. No, że wszystkie owoce lubię chyba, no nie? Dobra, mniejsza z tym. Zawiesiłam się, bo na, naszą kotkę widziałam w oknie. Na, naszą Lejlę, ale...
Nie kłam. <laughs>
Zamknij się, bo była i uciekła, no nie? No. Dobra, to już daj na stop.
Już? Już?
Ech, ale dobra. Reasumując tą całą wypowiedź, po prostu wszystko, jak ktoś nam cokolwiek zrobi, przynajmniej mnie, czy, czy mojej córci Domi, Dominisi. <laughs> Jeżeli ktokolwiek,
Najwspanialszej.
bez komentarza, yy, no patrz, wybijasz mnie w ogóle z tropu, ja w ogóle już nie wiem, zacinam się przez ciebie, zawieszam się, ja już nie wiem, co mam mówić. Uspokój się, Dominika, proszę cię, przez chwilę daj mi dokończyć jedno zdanie. Yy, Reasumując, yy, mnie bardzo smakuje, jak mi ktoś coś zrobi do jedzenia i może yy, to będzie... I, i nieraz było tak, że ja sobie zrobię kanapkę z przykładowym tylko białym serem i masłem i czy Dominika, czy Gumiś mój zrobi mi dokładnie to samo, ale mi ta kanapka ich bardziej będzie smakowała niż ta moja, co sobie zrobiłam. Jakoś tak, nie wiem, no smaczniejsze tak jest, jak ktoś zrobi i jeszcze jak <laughs> przyniesie do łóżka, to jeszcze w ogóle, o, ja lubię.
Tobie do łóżka.
No, ja lubię.
Cały czas w łóżku jesz.
Jak co, ja, dziecko mamusia pracuje tak samo. Jak mogę w łóżku jeść, jak pracuję, ale w weekendy. W weekendy ja lubię, jak mi ktoś coś do łóżka przyniesie, bo mnie się to nie chce wstać w ogóle, w ogóle z łóżka. No chyba, że jest, chyba, że jest słoneczko, no nie? Jak jest słoneczko, to tak, ale jak jest deszcz, to ja najchętniej bym leżała, przeleżała cały weekend w łóżku. I wtedy właśnie, jak jest deszcz, bardzo lubię, jak się mi podaje do łóżka. Śniadania, obiady, kolacje, no nie wiem.
No, kawkę, herbatkę.
No, no, kawkę, kawę, herbatkę.
Drugą kawkę.
Tak, bardzo, bardzo lubię. No dobra, dobra, ale kończąc w ogóle tego vloga, yy, dziękujemy w ogóle yy, za oglądanie. Jeżeli Wam się filmik podobał, dajcie kciuka w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Haha, już potrafię powiedzieć subskrypcji.
W końcu.
<laughs> W końcu i się nie zaciąć.
Ale, ale mi to ten, ale śmieszne takie, no nie? Jak czasami ludzie, wiesz, yy, nie potrafią w całości powiedzieć tego słowa tak zaraz na początku, no.
Mhm.
Masakra.
Subskrypcja.
Ale w każdym razie ja już śmigam ze słowem subskrypcja. <laughs> Także zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A i jeszcze jedno. I pozdrawiam Kasię z Poznania, która mi yy, pięknego maila napisała. Dziękuję, Kasiu, i również Cię pozdrawiam. Yy, I na jej prośbę w szczególności za niedługo wstawię filmik vloga z ulubieńców kosmetycznych i niekosmetycznych miesiąca czerwca. Bo teraz jest lipiec, no nie?
No.
A daje się do tyłu. Aha, no dobra. I na jej prośbę właśnie takiego vloga zrobię z ulubieńcami kosmetycznymi i niekosmetycznymi. A Wam życzę miłego weekendu, pięknej pogody, dużo słońca, bo słońca nigdy za wiele.
No.
Miałaś, do, miałaś dokończyć za...
<laughs> Dobra, słońce nigdy za wiele.
No. <laughs> Więc słońca nigdy za wiele. I tego Wam życzymy wszystkim, bo jeżeli Wy będziecie mieli to słońce, to my też będziemy mieli to słońce. A dobra, Dominika, ja sobie tam czasami tam pogderam. I dobra, no to co, tym, tymczasem papa. Pa. I y, zapraszam do oglądania następnego filmiku.
Trzymajcie się. Zrobimy jakiś challenge.
O, tak, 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 tak.
No.
Ale to nie, nie w następnym filmiku, ale ogólnie zrobimy jakiś challenge w, w przyszłości, jakiś fajny challenge.
Coś będzie. Za dwa tygodnie trzy.
Tylko nie z pizzą.
Z pizzą.
Nie, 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 nie z pizzą, bo oglądałam te challenge z pizzą i nie uśmiecha mi się, jak ty mi kupisz karmę dla y, psa czy kota, żebym ja z tym pizzę zrobiła.
No ale mogę ja to wybrać przypadkowo i ja będę musiała.
Nie, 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 ja nie chcę takich.
No dobra, ale będziemy bez karmy dla psa.
Nie, bo ja bym tego, ja bym tego nie, nawet, ja bym się nie, ja to, ja, ja to zrobię, ale ja tego nie spróbuję po prostu, no.
No to by było. No to przegrasz.
No chyba nie chcesz, żeby, no Dominika, no proszę cię, ja nie będę jadła karmę dla kota.
Dobra, to nie kupię karmy dla kota.
Nie, nie, z pizzą nie, nie z pizzą, z czymś innym.
Nie, kupimy jakieś inne rzeczy.
Dominika, nie, z czymś innym. Dobra.
Będzie challenge z pizzy i tak, mimo to.
Eee, nie będzie.
Będzie. Będzie.
Nie, nie.
Będzie. Nie, nie teraz, ale...
Dominika, nie będzie challenge z pizzy.
Nie kłóć się ze mną.
No chyba, że mi przyrzekniesz tutaj, że mi nie... nie... Dobra, przy...
Przysięgam, że nie kupuję karmy dla kota, karmy dla psa.
Ani suchej, ani mokrej.
Ani suchej, ani mokrej.
I żadnych paści takich, co człowiek by nie wziął do ust.
Spoko.
No, dobra. Ale nie, następny nie będzie challenge z pizzą. Będzie jakikolwiek challenge, ale nie z pizzą. Z pizzą to będzie tam kiedyś. Kiedyś.
Trzy tygodnie.
<laughs> No dobra.
Mhm.
Dobra, w każdym razie uciekamy. Bawcie się dobrze. Yy, pozdrawiamy. Yy, zapraszamy do subskrypcji i tymczasem pa pa!
Pa.